Budzi się dzień, jak piękny sen. Płynie czas, a miłość trwa. Kochaj mnie, co w tobie jest, kiedy patrzę w oczy twe. Powiedz, jak to stało się, tyle dni, wciąż ja i ty, dziewczyno z gór. Ja pragnę cię, z tobą witać każdy dzień. To, co w nas, niech wiecznie trwa. Serca płomień nie zgaśnie w nas. Góraleczko, ja kocham cię, góraleczko. Wśród gór i rzek, góraleczko. Podaj swą dłoń, góraleczko. W chmurach, w chmurach nasz dom, szumi las, melodię gra.
Nie, dobre, no to nie będzie, no to tysiącka i puszczamy. No bo słuchajcie, no. Okulary widzieliście dwa zera więcej, nie? No to jest puszczamy na tą tysiąckę, no.
Ty, chyba zeza
No dobra, tysiącka, chopie, i beta co?
Trzymaj tu, bierz tą gorzŏłkã.
Gorzŏłkã.
No.
Bo dajcie pozór.
Bo powiem, auta będą mieć.
Dobra, dobra.
Pod nogi podbierać.
Spoko.
No.
Śmiało.
Ale trzeba pozbierać.
Zbieramy.
Dobra, pusuj. Do zniszczenia. Każdy by chciał dużo wypić darmo. Hej, hej.
Góra!
Do góry, jak to? Ej, to ma tak to. No ja.
Ej! Bo głodny! Oleje! Otwarte. Co? To co? To polony. Czy to możemy gryźć, czy nie możemy? Co? Właśnie to.
Adam, pamiętaj.
Pierwsze to, a potem my.
Pamiętaj.
Gryf namoczać do soli. Ale nie!
Adam, jest Polska.
To się wie na nie.
Perfekt, też. Jest dobre, nie?
Jeszcze ze trzy takie.
Do samego stolika.
Adam, trzymaj, trzymaj! Adam, trzymaj! Jak ją puścisz, to będzie...
Znalazłam ciebie gdzieś na końcu świata i wszystko już wiem. Szukałam całe dnie, miesiące, lata i odnalazłam cię. Już wiem, że od dziś chcę dzielić z tobą wszystkie moje sny. Zasypiać i budzić się przy tobie do końca swoich dni. A teraz, kiedy jesteś przy mnie blisko, wiem, Muszę martwić się, bo dzięki tobie wiem, że mam już wszystko. W dwóch słowach kocham cię. Już wiem, że od dziś chcę dzielić z tobą wszystkie moje sny. Zasypiać i budzić się przy tobie do końca swoich dni.
Teraz, z tego co wiem, będzie tort. Że będzie tort teraz. I państwo młodzi elegancko ciach. Ale widzę, że pan młody jest delikatny, to bardzo dobrze wróży. Bardzo dobrze wróży pani młodej. Pamiętajcie, że jaki kawałeczek sobie ukroicie, taki sobie zjecie. No to smacznego. Miam, miam.